We wtorek około godziny 15 puławscy policjanci otrzymali zgłoszenie o dryfującym kajaku na Wiśle. Przypadkowy mężczyzna przebywający w pobliżu rzeki dostrzegł unoszący się na wodzie kajak, w którym nikogo nie ma. Policjanci po potwierdzeniu zgłoszenia rozpoczęli akcję poszukiwawczą, w którą zaangażowani zostali także strażacy Państwowej Straży Pożarnej i pobliskiej OSP. Po zapadnięciu zmroku poszukiwania, które nie przyniosły żadnego skutku, przerwano i postanowiono wznowić je następnego dnia.
W dniu dzisiejszym akcja została wznowiona. Na Wiśle poszukiwania prowadzą przede wszystkim policjanci, ale również strażacy z Państwowej Straży Pożarnej, a także przedstawiciele WOPR-u. Kilkoma łodziami poszukują mężczyzny. Sprawdzane są brzegi Wisły, sprawdzane jest to miejsce, gdzie znalezione zostały jego rzeczy i gdzie najprawdopodobniej ostatnio przebywał. Zaginionym jest 40-letni mieszkaniec Puław, który, jak ustaliliśmy, wczoraj przed południem wyszedł z domu z zamiarem udania się na ryby. Na brzegu, na drodze przy Wiśle znaleźliśmy jego samochód, natomiast na wyspie na Wiśle znalezione zostały jego rzeczy osobiste, wędka, telefon komórkowy, a także odzież.
Porzucony kajak wraz z rzeczami osobistymi zostały odnalezione na odcinku Wisły na wysokości ogródków działkowych i w tym rejonie prowadzone są poszukiwania. Przeczesano już teren na brzegu rzeki, obecnie poszukiwania prowadzone są w wodzie.